Uważni widzowie w tym momencie mogą czuć się lekko skonfundowani. Dzień dobry Państwu. Tak, tak, seria G dwadzieścia gościła już na naszym kanale. I była w pierwszym wrażeniu. Czym się różni ten egzemplarz od tamtego? No, różnice są dość istotne. Po pierwsze, to jest moje auto prywatne, a nie wypożyczone. A po drugie, zamiast diesla pod maską mamy jednostkę hybrydową typu plug-in. Postaramy się nie powtarzać i tylko skupimy się na różnicach pomiędzy tymi egzemplarzami oraz jak się użytkuje hybrydy typu plug-in. Natomiast zanim przejdziemy do odcinka, bardzo proszę, żebyście wzięli udział w pewnej zabawie. Otóż jesteśmy bardzo ciekawi, w której części kraju mamy najwięcej fanów. I dlatego może w komentarzach proszę wpisywać województwo i pozdrawiamy, czyli na przykład opolskie pozdrawiamy. Będziemy wtedy wiedzieć, że jeżeli jedziemy w tamte rejony kraju, bardzo chętnie może zorganizujemy sobie przy okazji małe spotkanie z widzami. A na razie zapraszam do oglądania. Niesamowite, prawda? Tak samo zaczynałem odcinek z niebieską G dwadzieścia w dieslu, tylko tam od razu chodziło o klekot, a tutaj cisza. Jeszcze coś Wam pokażę. W trybie całkowicie elektrycznym, o, około piętnastu sekund do setki, nawet może mniej. Znak czasów. Samochód hybryda typu plug-in w ofercie B M W jest już od kilku lat. Generacja F miała podobne rozwiązania, jednak słabsze silniki elektryczne i mniejszy zasięg. Pewnie wielu z Was oglądało odcinek, w którym kupiłem ten samochód. Czytałem Wasze komentarze i muszę przyznać, że no, dziękuję za gratulacje, naprawdę, ale też spotkałem się z opiniami nieprzychylnymi, że jak to jest, że ja, petrolhead, autoholik, kupuję takie auto. No. To może wyjaśnię to Wam tak. Nie to, że nie kocham dużych silników, bo je kocham. Niestety bzdurny podatek akcyzowy powoduje, że wszystkie fajne silniki, właściwie auto, auta z fajnymi silnikami zaczynają kosztować u nas krocie. I, i gdyby taki Stinger trzy trzy Biturbo zamiast dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy kosztował dwieście, No tak. No to myślę, że dzisiaj nagrywałbym odcinek zza kierownicy Stingera, bo jest to genialny samochód i mimo że pali w mieście od groma, to czterysta plus z mocy można zrobić, jedzie to wtedy uuu, szatańsko. Alfa Romeo Giulia również by była o wiele tańsza, zwłaszcza Q V K. A to jest samochód, o którym marzę i śnić będę długo, bo jest to jakby kwintesencja pięknego stylu włoskiej linii i dodatkowo brutalnej mocy i takiego sportu rodem z najlepszych torów wyścigowych. No ale mamy to, co mamy. I tak niedługo podejrzewam dwulitrowe silniki to będzie ekstrawagancja. Więc cieszmy się z tego, że chociaż takie można kupić. A B M W wzięło, że tak powiem sobie, do serca chyba mm, nawoływania, że jednak ten downsizing nie do końca jest fajny. I hybrydę, którą wypuściła, dała z całkiem rozsądnym silnikiem. Dlatego też wybrałem ten samochód z wielu innych, bo jest to chyba jedyna hybryda na rynku w tym momencie, w tym zakresie finansowym, która oferuje porządną bazę w postaci dwulitrowego, czterocylindrowego, turbodoładowanego silnika. I akurat w wersji trzy jest on zdławiony dosyć mocno, ale sto osiemdziesiąt cztery konie seryjnie benzynowe są dość dobrze dopędzane za pomocą silników elektrycznych, które się znajdują między skrzynią a właściwym motorem benzynowym, co powoduje, że osiągami, bo byłem tym autem w trasie już, no może nie przewyższa, ale na pewno nie traci za bardzo w stosunku do mojej dwulitrowej białej, która miała dwieście osiemdziesiąt koni zrobione przeze mnie. Wielu z Was na pewno już oglądało odcinek z G dwadzieścia w dieslu, który testowałem i rzeczywiście pojechałem trochę po tamtym samochodzie. Pojechałem z kilku względów. Najbardziej denerwował mnie ten klekot pod maską. Przy cudownych właściwościach jezdnych, bo naprawdę G dwadzieścia się ta generacja prowadzi bardzo dobrze. Dźwięk silnika plus to stukanie amortyzatorów adaptacyjnych było po prostu aż irytujące. Tu tego nie mam. Ja cały czas mówię całkiem cicho, bo nie wiem, czy słyszycie, ale lekka grypa mnie dopadła. I co? Słyszycie jakieś stuki, puki, dźwięki? Nie, nic z tych rzeczy. Auto delikatnie, płynnie sunie po nawierzchni, a amortyzatory w wersji M, tutaj bez regulacji, są dla mnie rewelacyjne. Auto jest jędrne, w miarę sztywne, bardzo pewnie się prowadzące, a przy tym mimo dziewiętnastocalowych kół naprawdę nie traci na komforcie i dziury nie są straszne. Zdecydowany plus.
Nadal wirtualny kokpit jest, bym powiedział, hmm, no nie w moim typie, po prostu. Ja bardziej wolę zegary, wskazówki. Ja rozumiem, że na przykład dla hybrydy ciężko by to było w postaci zwykłych, zwykłego zestawu wskaźników to wszystko pokazać, ale no mogliby to troszeczkę inaczej skonfigurować, jakoś tak poza kolorami, które się zmieniają, to za dużo tutaj się nie dzieje. Dobrze, wracając konkretnie do hybrydy typu plug-in. Hybryda typu plug-in może być ładowana na trzy sposoby. Pierwszy sposób to typowo, typowe podłączenie do gniazdka. W zestawie jest ładowareczka pod dwieście trzydzieści. Yy, ładuje mniej więcej w granicach pięciu do sześciu kilometrów na zasięgu na godzinę, co przy trzydziestu paru, które mniej więcej to auto uzyskuje, daje w granicach sześciu siedmiu godzin ładowania od zera do, do, do pełnego. Warto by się zastanowić nad zakupem akcesoryjnej ładowarki na siłę, żeby skrócić ten czas, ładować szybciej, no i też mieć większe oszczędności na rachunkach. Drugim, drugą możliwością ładowania jest naturalna rekuperacja energii kinetycznej pojazdu, czyli praktycznie biorąc zawsze, kiedy naciskamy hamulec, o, teraz to ładnie widać, lub nawet puszczamy nogę z gazu, pewna część energii jest odzyskiwana i samoistnie ładują się baterie. No i trzecią opcją jest wybranie tak zwanego trybu ładowania, Battery Control. Wtedy to jest uruchamiany silnik spalinowy, który z alternatora cały czas ładuje nam baterię. Dlaczego jest to istotne? Otóż hybryda, w przeciwieństwie na przykład do wersji trzysta trzydzieści i, mimo tego, że jest to tylko auto tylnonapędowe, i tutaj uwaga dla wszystkich, którzy myślicie o kupnie, jeżeli macie trudne warunki dojazdowe w zimie lub nie lubicie aut z tylnym napędem, to może być kluczowe dla Was. Ja uwielbiam auta z tylnym napędem, to jest to, co mi zostało i dlatego dla mnie to nie ma żadnego problemu. Uważam, że właśnie tylny napęd i B M W to jest idealne połączenie. Natomiast mimo że jest to tylko auto tylnonapędowe, jest przez akumulatory, które są pod tylną kanapą, cięższe około dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilogramów od zwykłej wersji, co powoduje, że fabryczne sto osiemdziesiąt cztery konie silnika spalinowego mm, jest takie dychawiczne w odczuciach. No ale dobrze, mamy sto koni dodatkowe elektryka aktywowane w każdym trybie po wciśnięciu kickdownu lub w trybie na przykład sport, teraz go sobie odpalimy, gdzie głównie pracuje silnik spalinowy. Super, ale co jeżeli wyładujemy baterię do zera?
Skąd? Skąd będzie energia potrzebna, żeby dopchnąć? Więc warto cały czas trzymać gdzieś tam ten zasięg na poziomie przynajmniej kilkunastu procent, kilku kilometrów, żeby na wyprzedzanie mieć te kopnięcie, bo inaczej słabo. Tryb elektryczny. Nie do końca go lubię. Dlaczego? Otóż pełna moc baterii, pełna moc silników, przepraszam, powoduje, że zasięg, który... O, teraz odpalamy kickdowna i zobaczcie, co się dzieje. Tak, auto potrafi godnie przyspieszyć i nie ma z tym problemów. Dobrze. Uzyskiwana pełna moc silników elektrycznych powoduje, że zasięg, który mamy na wyświetlaczu, dramatycznie się kurczy. Prąd jest wcinany w ilościach ogromnych i, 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 i jest za bardzo. Zresztą w ogóle co do zasięgów to mam też parę, parę zarzutów, bo w broszurkach, w testach czytałem o pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrach. Nie wiem kiedy, nie wiem jak. Eee, auto odebrałem z salonu, miało zasięg trzydzieści siedem. On sobie też jakby wylicza zużycie średniej energii elektrycznej. No teraz to mi na pełnym doładowaniu pokazuje około trzydziestu kilometrów i jest to w miarę realne. Trochę mało, prawda? Połowa tego, co, co oferuje, co obiecuje producent. Nie wiem, jakby trzeba było jeździć, z jakimi prędkościami, jak się ślamazarzyć, albo po prostu naprawdę włączyć tryb mega super eco, żeby uzyskać chociażby pięćdziesiąt kilometrów na elektryku. Przyjmijmy trzydzieści do trzydziestu pięciu kilometrów w zależności od aglomeracji miejskiej, no i terenu ukształtowania. Jeżeli przełączymy się w tryb hybrydowy, to powiedzmy od tego momentu już o, odpala się silnik spalinowy. Natomiast po mieście uważam go za idealny tryb do jeżdżenia na co dzień. Dlaczego? Nie żre tyle prądu. W przypadku większego przyspieszenia odpala sobie spalinówkę. Cały czas mniej więcej zasięg, który jest na wyświetlaczu, jest zgodny z realnym. No i też jakby silnik spalinowy musi pracować, co jest, uważam, bardzo, bardzo ważne, bo dochodzimy do paradoksu, w którym to auto na przykład ma w tym momencie, zaraz Wam powiem, hybryd Eco, właśnie, pięćset siedemdziesiąt siedem kilometrów przebiegu, z tego dwieście jest typowo elektrycznie, czyli sam silnik spalinowy przejechał niecałe czterysta.
<laughs> Będę chciał zmienić olej znacznie szybciej niż każe instrukcja. Nie jestem samobójcą, nie będę trzymał long life'u. Powiedzmy po tysiącu kilometrów będę chciał mieć olej, ale po tysiącu czego? Przebiegu? E? Jak przebiegu? Po tysiącu przebiegu silnika spalinowego. To też trzeba mieć pod uwagę, bo tym samochodem można całkowicie elektrycznie poruszać się po mieście do około trzydziestu kilometrów, w ogóle nie używając silnika spalinowego. Ani kapeńkę. To też trzeba wziąć, jakby dopasować do stylu jazdy. Bo o ile w trybie elektrycznym i hybrydowym, jeżeli mamy gdzie ładować, jest to naprawdę fajny samochód, o tyle kiedy już przełączymy na tryb sport, to zaczyna być niefajnie pod względem zużycia paliwa. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że auto może jest jeszcze niedotarte. Może to być kwestia tej dodatkowej masy z tyłu, która jednak gdzieś tam oddziaływuje, ale zrobiłem trasę po drogach krajowych i gminnych i średnie z trasy, takie realne z baku, wyszło mi około dziesięć do jedenastu litrów. Ktoś powie, no pff, sporo. No właśnie. Hybryda z założenia miała być bardziej ekonomiczna w warunkach, kiedy odzyskujemy tą energię, czyli jeździmy sobie, często przyhamujemy, przyspieszamy, kiedy mamy ukształtowanie terenu takie, że na przykład dużo zjazdów z górki. Okej, proszę, proszę. Niech sobie dzieciak pojedzie. Natomiast kiedy mamy trasę, gdzie lecimy powiedzmy na tempomacie sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt, elektryk w ogóle nie działa, nie uzyskuje bonusu z przyspieszenia dodatkowego, a wręcz spalinówka musi ciągnąć masę dodatkowych akumulatorów. Co przy baku, i to jest bardzo ważne, trzydzieści pięć trzydzieści siedem litrów powoduje, że zasięg, który pokazuje na wyświetlaczu, jest totalnie z bani i z czapy. I nie wiem, skąd on jest brany. Bo zasięg, który pokazuje nam samochód, czterysta siedemdziesiąt dziewięć kilometrów w chwili obecnej, jest zasięgiem teoretycznym przy spalaniu mieszanym w trybie hybrydowym i benzynowym. I teraz jeżdżąc sobie w mieście możemy rzeczywiście, przepraszam, ja się przełączę na średnie spalanie sześć dziewięć, gdzie to jest średnie spalanie benzyny na prawie sześćset kilometrów, Gdzie dwieście było w trybie całkowicie elektrycznym. Rozumiecie, o co chodzi? Realnie rzecz biorąc, bak tego paliwa, jeżeli byśmy lecieli autostradą, przepraszam, bak w tym samochodzie, wystarczy nam na około trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilometrów maksymalnie ciągłego chochlowania. To też trzeba wziąć pod uwagę przy zakupie tego samochodu. Możesz też to auto kupić, kiedy jeździsz sobie na takich drogach krajowych, gdzie nie ma dużych prędkości, jest na przykład dużo zakrętów, trzeba dohamowywać. Wtedy w trybie sport, bo taki uważam za domyślny na drogi szybsze, na szybsze poruszanie się, silnik spalinowy spala w miarę sensownej ilości paliwa. Nie musisz go doładowywać w garażu, bo jeżeli nie używasz często maksymalnego przyspieszenia, gdzie silniki elektryczne dodają Ci tego boostu, tylko powiedzmy sporadycznie sobie wyprzedzisz ciężarówkę, czy tam jakąś ślamazarkę, to wtedy em, na zasadzie rekuperacji energii kinetycznej utrzymasz mniej więcej stały, stały poziom naładowania baterii przy naturalnych dohamowaniach, puszczeniu nogi z gazu, czy też przy zjazdach z wniesień. Wtedy też spalanie średnie silnika benzynowego będzie w miarę akceptowalne, myślę, że poniżej dziesięciu litrów benzyny, a zawsze masz auto, które ma prawie trzysta koni, kiedy chcesz. Tylko trzeba pilnować tego naładowania baterii. No cóż, ja swoje powiedziałem, także przed zakupem takiego samochodu musisz się dokładnie zastanowić, czy takie auto jest Ci potrzebne i czy spełni swoje zadanie. I to jest chyba najważniejsze. Uważam, że różnica pięć tysięcy złotych w cenie między zwykłą wersją trzysta trzydzieści i X-Drive a tą hybrydą dla osób, które skorzystają z plusów, które niewątpliwie są, jest akceptowalna i bardzo fajna. Nie wiem, jak to auto się zachowa, kiedy troszeczkę doda mu się więcej wigoru, a są takie plany. Na pewno Wam o tym powiem i jeszcze jedno, jeżeli cokolwiek się będzie sypało, nie bójcie się, ja o tym Wam powiem. Właśnie po to je wziąłem, żeby je troszeczkę potestować, ten rynek hybryd, bo, bo dotychczas hybrydy były, że tak powiem, przez pewien nurt motoryzacyjnych ortodoksów totalnie odrzucane. No wiadomo, zazwyczaj łączone ze skrzynią typu C V T, wyły, nie jechały i nadawały się tylko na taksówki do miasta. Ale ten trend się powoli zmienia i jak widać, można całkiem fajny silnik spalinowy połączyć z całkiem wydajnym układem elektrycznym i to wszystko generuje sensowne moce i w codziennym użytkowaniu nie jest ani za bardzo męczące, ani za bardzo upierdliwe. No może poza tym małym bakiem i troszeczkę zmniejszonym bagażnikiem. No niestety. Trzymajcie się ciepło, do zobaczyska, śmigam dalej. Pa!